Cześć wszystkim, niedziela, godzina dwunasta zero zero i no właśnie, zapraszam Was na taki nietypowy odcinek na Miłośnikach. A dlaczego nietypowy? Ja już Wam wytłumaczę. Bo choć wydawałoby się inaczej, to wbrew pozorom nie idę za modą panującą na YouTubie e, w chwaleniu się aż tak, aż tak, to jest słowo klucz. Wiele na tym kanale dużym nie pokazałem. Pokazywałem na vlogowym kanale, bo to jest mały kanał, tam z dwieście pięćdziesiąt tysięcy osób, taka ścisła widownia, która nie zawsze jest zainteresowana motoryzacyjnie. I na przykład bardzo wielu swoich samochodów wam po prostu nie pokazywałem. No nie wiem, jakoś tak trochę też ze względu, że mamy tą widownię starszą, trochę ze względu na to, że ludzie czasami nie rozumieją, że ktoś już prawie dekadę zarabia, że ktoś może sobie kupić, pozwolić na zrealizowanie jakichś marzeń, że zabezpieczył się na emeryturę i tak dalej, i tak dalej. Ale za to wy na tym drugim kanale, kiedy właśnie opowiadałem o Ferrari, powiedzieliście mi, że śmiało Michu na Miłośnikach, walić to, co ludzie powiedzą, więc tak to wygląda. No, pominęło was to, że kupiłem sobie w dwa dwadzieścia jeden Ferrari, natomiast moim pierwszym funcarem było bardzo fajne auto, o którym później powiem, które zastąpiłem w dwudziestym pierwszym roku Ferrari, czyli kupiłem sobie Ferrari cztery osiem osiem Spider Cabrio, bardzo szybki wóz, to był wtedy na tamte lata trzyletni, no prawie dwuletni samochód, tak powiedzmy sobie, bo to tam końcówka osiemnastego roku, z bardzo małym przebiegiem, z gwarancją, ze wszystkim. Dlaczego używane, a nie nowe? No właśnie, tu też musicie wiedzieć, że na nowe to trzeba czekać około trzech czterech lat. Takie nowe też sobie potem zamówiłem, ale niestety wypadłem z kolejki. Rozstałem się z Ferrari. Czy rozwód był słuszny, czy nie? Nie był to dla mnie samochód, absolutnie. I na kanale vlogowym zrobiłem cały odcinek o tym. I to nie jest diss na firmę, absolutnie nie. Po prostu taki supercar to nie jest nic fajnego, jak się jest jeszcze osobą gdzieś tam rozpoznawalną, to nie jest żadna przyjemność z jazdy tym samochodem. Samo auto daje frajdę z jazdy, natomiast już to, że jest to supercar powodujący bardzo dużo napięć w społeczeństwie, bardzo dużą chęć dewastacji. Zdarzyło się, że ktoś gdzieś tam się na nim opierał, porysował, albo to, że po prostu ludzie podbiegają, robią zdjęcia samochodowi, a potem jeszcze ty jesteś w środku, to już powodowało taki niesmak, nie? I to, że jedziesz tym samochodem i patrzysz cały czas w lusterka. Dlaczego? Bo ktoś za tobą jedzie, wyciąga telefon, robi tak i nie patrzy na drogę. A ty byś miał awaryjne hamowanie, mając hamulce. To jest chyba trzeci zestaw hamulcowy najlepiej hamujący na świecie. Albo czwarty, z tego co kojarzę. W LaFerrari taki zestaw był montowany i wyobraź sobie, że ten pan z tyłu by ci siedział w bagażniku. No, no nie, ogólnie nie. Dodatkowo ultra drogie koszty eksploatacji, jakieś tam rzędu, nie wiem, czterdziestu tysięcy rocznie za ubezpieczenie, dwanaście tysięcy za klocki hamulcowe, set tysięcy za tarcze hamulcowe. Okej.
Super, ale to, to, to nie dla mnie. Może kiedyś faktycznie zrealizuję swoje małe marzenie e, i kupię Lamborghini. Natomiast mając Ferrari zrozumiałem, jak duży błąd popełniłem, sprzedając swoje, swojego pierwszego funcara, czyli takie auto, które ma ci sprawiać fun, takie auto, które ma ci sprawiać przyjemność. I postanowiłem, że wrócę do tego samochodu, że to naprawdę był zarąbisty samochód, nie przepełniony jakimiś tam luksusowymi rzeczami, typu wiecie, znaczki ze stajni takiej i takiej. Może nie ma jakichś super osiągów typu trzy, trzy sekundy do setki, ale jest bardzo fajny, ha, kurczę, jak to nazwać? No to jest bardzo fajny roadster. Prawdziwy roadster. I no właśnie, zanim pokażę wam, co kupiłem i opowiem o tym samochodzie, to zobaczcie, jak się odbiera takie auto, które zamówiłem sobie w wrześniu ubiegłego roku. Postanowiłem skonfigurować je w wersji Everything, odklikać każdy możliwy element, który bym chciał, a do tego jeszcze domówić różne, różne inne elementy, bo ja z tym samochodem się nie chcę rozstać. Już też się wyleczyłem z leasingów, ale o tym zaraz, więc przenieśmy się na majówkę do dnia odbioru samochodu i no właśnie, zobaczcie auto i zobaczcie prezentację. trzy, dwa, jeden, zero. Dziesiąta dwadzieścia. Kierunek Gdańsk. No dobra, zrobię to drugi raz. <laughs> Drugi raz odbierać Z cztery z wydawki. Po co było sprzedawać? Nie wiem. Widzimy się na miejscu. Adrian trafnie zauważył. Mercedesem po B M W. Ciekawy jestem innej rzeczy. Zapytamy się sprzedawcy, jak obstawia, kiedy się zepsuje pierwszy raz. <laughs> Poprzednie B M W Z cztery, słuchajcie, zepsuło się od razu jak przyjechało, więc mi go nawet nie wydali, więc sobie mi się nie zepsuło. A potem nie miałem z nim żadnych przygód oczywiście, ale wiecie, że te nowe samochody to tak po prostu mają. Dobrze. Nie wiem, jakoś się te nowe B M W już w ogóle nie widzą, nie? Zobacz tego gofra tam wielkiego. Tego wafla z tymi światłami tam.
Nie, nie.
Nie, nie, nie.
Znaczy tutaj tak. Tu już, już do tego bobra się przyzwyczaiłem.
Uuu, słuchajcie, będę miał pierwszy raz wydanie spod plandeki. Stasie, po, postaraliście się, bo przychodzę z kamerą, czy tak jest?
Kamerą. Nie, tak zawsze wydajemy.
Fajnie, podoba mi się to. W sumie teraz się cieszę. Cieszę się, chociaż wiesz, ja kupiłem jeszcze wcz-, niedawno lepszą zabawkę B M W. Teraz y, trzy dni temu. Ja ci zaraz...
Co, Porsche?
Nie, B-, B M W. No, więc zaraz, zaraz, zaraz ci pokażę, jak będziemy ściągać. A dobra, najpierw ściągnijmy wtedy tą... No, to takie trochę marzenie. Tamto Z cztery to było takie zwykłe. A tu już jest wersja, chyba odklikaliśmy wszystko.
Raczej tak. Tutaj tak naprawdę już ciężko by było coś yy, dołożyć do tego samochodu. O, oczywiście indywiduale, tak? O, lakiery, wykończenie wnętrza.
Ale nie, nie dało się już, nie?
No tak, tutaj był problem z tym, natomiast no B M W jeszcze i tak wydłużyło produkcję tego samochodu, więc będzie jeszcze troszeczkę dłużej w produkcji.
Ale dalej bez indywiduala.
Lifta dostał niedawno, nie?
Tak, ale to jest taki dosyć bezpieczny lift, bo tak naprawdę e, multimedia mamy jeszcze fajne z przyciskami, nie jest wszystko sterowane z ekranu dotykowego, więc to naprawdę Spoko wygląda.
Mam wrażenie, że ta barwa jest trochę inna niż te poprzednie twoje zetki.
Mi się wydaje, że trochę jest ciemniejsza niż moja
No.
On się troszeczkę mógł zmienić.
poprzednia Zetka. Ład-, ładniejsza jest,
Oczywiście.
No.
bo ja miałem pierwszą, pierwszą.
Mhm.
Słuchajcie, podokładaliśmy nawet sobie takich gadżetów. To, czy ten znaczek tutaj, o, widzicie? To ten znaczek będzie stał w miejscu, jak koło się będzie kręcić. Coś...
Jak Rolls Royce.
No, jak Rolls Royce, tak. Jeszcze co my tam podokładaliśmy?
E, kołki do osady.
O, właśnie, kołeczki.
Tak, projektorki.
Tak, to nie będzie widać dopiero w nocy.
Folii nie ściągałem, może by ta przyjemność została <laughs> do poodklejania.
No oczywiście. Nie no, wnętrze jest... Powiem ci, to auto jest sto razy lepsze niż ta pierwsza, co miałem, nie? W sensie tych smaczków, detali.
Tutaj taki prezent od nas.
O!
Do zestawu oryginalna M-kowa.
Piękna sprawa. Ja nie wiem, czy jeszcze kosza i kosmetyków nie zamawiałem. A.
Wszystko tutaj jeszcze mamy, dołożymy, także
Dobrze, słuchajcie, my sobie poogarniamy, potem się widzimy na prezentacji. Nie, nie wiem, czy się widzimy na prezentacji, ale się zaraz widzimy. Jest i ona, wymarzona. B M W Z cztery w wersji M, ale to nie jest M-Power, tylko to jest M-Performers, dlatego że tak dla tych niewtajemniczonych. Mm, mamy auta takie jak na przykład B M W X pięć M i to nie jest prawdziwa M K. To jest po prostu dłubnięte, gotowe auto przez inżynierów z, y, działu Power, M-Powerowego. I mamy na przykład ostatnio M X, czyli pierwszy S U V zbudowany przez inżynierów M. Mamy B M W M trzy, i to jest prawdziwe B M W, M dwa, tam gdzie po prostu inżynierowie biorą i całość przeprojektowywują, to naprawdę tam i karoseria, i mocowania kielichów, to wszystko się zmienia, nie? A mamy po prostu gotowe auto, które biorą, inżynierowie z działu M i wzmacniają do granic możliwości. I takim też bohaterem dzisiejszego odcinka i bohaterem moim w życiu będzie no, spełnienie moich marzeń, dlatego że ja bardzo cierpiałem, jak to auto sprzedałem. Po pierwsze, Ferrari było małe, po drugie było niewygodne. Tu nie mam absolutnie żadnego problemu, mimo że wam się wydaje, że przy dwóch metrach to jakiś problem mam. Ja w tym samochodzie zasiadam wygodnie, wsiadam, wysiadam, jest naprawdę bardzo fajne, wygodne auto i jeszcze mam miejsce nad głową. Ferrari, jeżeli ktoś oglądał moje odcinki vlogowe, jak na przykład jechaliśmy w Bieszczady, to tak miałem kolana. Chociażby. Dodatkowo, ten samochód nie chce cię zabić. Ten samochód, mając trzysta czterdzieści koni, myślę, że może nawet będzie miał więcej, przyspiesza w cztery i pół, cztery cztery do setki z bardzo fajnej procedury, niegwałtownej, niechamskiej i tak dalej. Całe wnętrze, to wszystko jak sobie zamówiłem, konfigurowałem, to tak mi się właśnie marzyło. Wszystkie jakieś elementy, słuchajcie, zobaczcie. Jakieś takie malutkie. Ja wiem, że to można w internecie kupić na AliExpress i też będzie fajnie. Przeszycia pasów, to wszystko w fabryce. Jedyne, czego żałuję, to to, że B M W Z cztery wychodzi już powoli z produkcji, więc nie da się katalogowo zrobić wersji indywidual. Wersja indywidual polega na tym, że otwiera się dodatkowy katalog kolorów, wnętrza. Możesz wszystko sobie spersonalizować, skustomować, jak ci się tylko żywnie podoba. Czas produkcji jest wydłużony wtedy o pół roku, dlatego że na przykład karoseria jest wyprodukowana w Stanach, leci do Niemiec, w Niemiec jest pomalo-, w Niemczech jest pomalowana, e, na twój indywidualny kolor i potem wraca do Stanów, żeby złożyć się na fabryce, e, z powrotem. Kolejne jakieś takie elementy małe, znaczące, czy to, co widzieliście na prezentacji, to są właśnie fajne gadżety, czyli znaczek stoi w miejscu, felga się kręci. Dodatkowo odklikany jeszcze większy zestaw hamulcowy z naprawdę gigantycznym zaciskiem, tak żeby to auto stawało dęba, więc tutaj już mamy w tej dziewiętnastocalowej feldze co najmniej, a, szesnastocalową tarczę hamulcową. No i to, czego nie miałem w poprzednim Z cztery, bo w poprzednim Z cztery miałem zwykłego, o, zapomniałem, gdzie tu się maska otwiera. O, zwykłego dwulitrowca doładowanego, takiego jak mamy w Mini. A tu mamy coś, co nie jest wstydem. Absolutna legenda tworząca się na naszych oczach, czyli współczesny trzylitrowy turbodoładowany motor od B M W, ten sam, który idzie do Supry. To ten motor, który znowu został przypadkiem stworzony jako legenda. Dlaczego jako legenda? Ponieważ ten samochód bez rozbierania na stage'u pierwszym, który składa się z usunięcia G P F-a i przemapowania samochodu, ewentualnie można jakiś dolot od Venturiego założyć, już pluje ponad czterysta dwadzieścia koni. pięćset, sześćset, siedemset, takie mocy się robi bez problemu w tych trzylitrówkach, dlatego jak trafił do Supry, to inżynierowie niemieccy, okazało się, że zupełnie znowu przypadkiem, zrobili coś bardzo fajnego. Co to jest? No właśnie. Zanim nagrałem odcinek, zanim to auto się pojawiło na ekranie, dotarłem je.
Zmieniliśmy pierwszy olej i ekipa miłośników detailingu, czyli mój kanał detailerski z Wrocławia, największy kanał detailerski w Polsce, będąc przy okazji klejenia Mini, Mini zrobiła całe zabezpieczenie frontu. Zresztą zobaczcie tutaj urywkami, co chłopaki zrobili.
Dobra, słuchajcie, bo ogólnie sytuacja wygląda tak, że Mateusz przygotowuje Zetkę pod P P F-y. I w sumie dzisiaj malutka odmiana, dlatego że B M K będziemy kleić na nowo zimportowanej folii z Australii, czyli na Nexenie. Maseczka już siedzi, teraz tylko wyraklować. Tam raklomistrz Mateusz Kobosko. Dobra, muszę odłożyć drugą rękę, ale e, plus jest taki, że ta folia ma dwieście pięć mikronów, czyli e, no w niektórych przypadkach to są dwie warstwy lakieru. Jeśli chodzi o Z cztery, to kolega ma włączoną muzykę, ale też już wykańczasz siebie czy maskę?
No, aż to wykończą.
Zetkę już Mateusz skończył w międzyczasie. Nexenik siadł idealnie. Bezpieczny samochód.
Kolejna ważna rzecz. Takich rzeczy było milion dla mnie na przykład, jeżeli chodzi o porównanie z supercara z czymś takim. Tam nie było cup holdera nawet Ferrari. Tam gdzieś był jeden schowany, także puszka jak dałeś mocniej w pędzel, to wypadała ci na kolana. Schowek na narty. Po co ci schowek na narty? On jest po nic, ale wyobraźcie sobie, że w ten samochód z moim kolegą i on ma teraz dach złożony, tak? Potrafiliśmy bez problemu załadować się na ryby i to naprawdę jest duży bagażnik jak na tego typu auto, z, jeszcze ze schowanym dachem. Otwierać sobie to okienko i jeszcze co dłuższe wędki złożone przekładać przez. Szczegółów dla fanów marki ja naprawdę tutaj powsadzałem sobie od groma. Zobaczcie, dodatkowo kosmetyki, dodatkowo jakieś tam inne rzeczy. Co nawet zamówiłem ściereczkę do czyszczenia ekranów. Wentylki, te co stare były. Cały zestaw kosmetyków do tego samochodu. O, proszę. Więc jest naprawdę mega fan. Marzenia są w życiu po to, żeby je realizować. Natomiast ja mam tak, że niektóre marzenia są za grube, bo na początku pamiętam, kto z was miał firma Bburago, jakieś małe samochodziki, jakieś Ferrari. Ja pamiętam jeszcze to były, kurczę, które to były z tymi wcięciami, czy to były przed Modeną jeszcze, te takie kanciate z lat dziewięćdziesiątych, e, czy Lamborghini Countach, czy Lamborghini e, Diablo. To były moje marzenia i kiedy miałem możliwość spróbowania się i posmakowania tego, stwierdziłem, że to nie jest mój świat. Absolutnie to nie jest mój świat, bo tak drogie auta sprawiają przyjemność chyba tylko w momencie, kiedy je posiadasz. Po pierwsze musisz uważać na wszystko, po drugie nie możesz za dużo tym samochodem pojeździć, no bo jeżeli chcesz się jakkolwiek sprzedać potem, no to ten przebieg robi różnicę. Po trzecie serwisowanie jest ultra drogie i też czasochłonne, bo e, części trzeba sprowadzać skądś tam, te auta nie są bezawaryjne, te auta Nawet nie są do końca super wykonane ze względu na to, że to jest ręczna robota. Tu mamy coś, co jest bite w fabryce i tu nie znajdziesz takich uchybień, jakichś plastików trzeszczących czy schowka, którym trzeba było walnąć jak w żuku, żeby nam się tutaj dopiął. Ciekawostki. Samochód ważący niewiele, bo ja nie pamiętam, czy tysiąc czterysta, czy tysiąc sześćset, coś w tych granicach między około półtorej tony plus minus, nie? Przyspieszający cztery i pół do setki, generujący maksymalną prędkość na poziomie elektronicznie ograniczonym dwustu pięćdziesięciu kilometrów na godzinę, w trybie normalnej jazdy spala dziewięć litrów. I to była kolejna bardzo fajna rzecz dla mnie. Przede wszystkim przy otwartym dachu i zamkniętych szybach, ten element, który tutaj jest, ten wiatrołap cały, powoduje to, że tym się przyjemnie jedzie z otwartym dachem, nawet stówką, nawet na autostradzie sto czterdzieści tym się przyjemnie jedzie. Ferrari, no dobrze, miało najszybciej zamykający się dach na świecie, ale dmuchało i piździło, może dlatego, że wystawałem tam za mocno ponad. Dużo jest takich szczegółów, które powodują, że... Natomiast wracając do tematu, ja sobie wezmę stołek, a Stasiu statyw. Przede wszystkim jedna rzecz. Dla mnie ten samochód ma duszę, dla mnie ten samochód jest naprawdę ultra przepięknym modelem. Moim marzeniem było pierwsze Z cztery, jak się pojawiło. I pamiętam jeszcze dzisiaj to był okres, kiedy dopiero co wyprowadziłem się z działki, jak mieszkałem w altance. Jakkolwiek się odkuwałem, powiedziałem, że kiedyś sobie kupię. Musiało upłynąć jeszcze dwa modele tak naprawdę, żeby mógł sobie nabyć. Ale stwierdziłem, że to biorę i trzymam po prostu sobie, jeżdżę, sprawia mi przyjemność i nie biorę żadnych leasingów. Ja już w tym roku absolutnie żadnych leasingów, ani na Wranglera, ani na to, po prostu wszystko transakcjami gotówkowymi, nauczony historiami z Cadillaciem. Dlaczego? Bo jak coś się wydarzy, coś nieprzewidywalnego, bo nigdy nie wiesz tak naprawdę, jak jakiś salon postąpi, jak coś się stanie, to nie chce mi się po drodze walczyć jeszcze z osobą trzecią, bo w tym momencie ty wpłacasz na ten pojazd dużą zaliczkę. Ty spłacasz raty, ale i tak do samego końca wykupienia auto właścicielem jest leasing. Jasne, że biznesowo i podatkowo korzystniej jest brać leasing, natomiast ja niestety po utopieniu praktycznie dwóch baniek, ale to już osobno będę mówił ten cały case na YouTubie, e, nauczyłem się, że nie, absolutnie nie. I zresztą to auto było ostatnio, kiedy Cadillac pojechał do Wrocławia, to też to auto pojechało za nim. Więc tak, dotarty tysiąc trzysta przebiegu, e, naprawdę jest to spełnienie moich marzeń i niechaj tak zostanie, bo z marzeniami to ja teraz trochę tak się tutaj sentencyjnie rozwiodę. To jest tak, że dopóki one są nieosiągalne, to bardzo cieszymy się, kiedy możemy do nich dojrzeć, do, dążyć albo są w sferze marzeń. Potem dochodzi jakaś taka smutna rzeczywistość, że kiedy już to mamy, To nie zawsze nas to tak cieszy. To jest taki trochę przesycenie się czymś, nie? I tak było w przypadku Ferrari. Stąd też długo ważyłem, czy faktycznie nie kupić tego osiemset dwanaście G T S, bo takie zamówiłem sobie, ale wycofano mi z produkcji i gdzieś tam jak się pojawiało, to zastanawiałem się. Zastanawiałem się, czy gdzieś nie kupić sobie tego Aventadora, który tak bardzo mi się marzył. Ale stwierdziłem, że nie. To nie jest ten czas w moim życiu. To po prostu jestem ja. To, to pokazuje, że nie chcę tak wysoko. To, to, to jest bez sensu, bo to nie smakuje. To natomiast cieszy puchę. I powiem Wam bardziej, to nawet Stanisław, który pierwszy B M W Z cztery docierał, jeździł nim i tak dalej, bo ja nie mam z tym problemu, że ktoś pożyczył sobie ode mnie z mojej załogi auto. E, to jeździło do ślubu Łukasza, pamiętam też, e, tamto B M W Z cztery to chyba pojedzie do ślubu innego mojego pracownika, e, z tego co kojarzę. To by się też chyba bardziej podobało to. A teraz, kiedy, e, jest tak jak jest, bo tamto B M W, które miałem, też nie miało ani takich zderzaków, ani żadnych innych, e, emblematów M-kowych, bo ja nie jestem zwolennikiem kupowania sobie udowany, udo-, udawanych M. To, że w C L S-ie mam udawany pakiet A M G, to tylko dlatego, że tak został wyprodukowany. Nie miałem już na to wpływu, bo gotowego kupowałem, płynącego gdzieś tam. Natomiast tutaj miałem wpływ i uważam, że tak, można sobie, e, podokładać wszystkie dodatki, jeżeli to faktycznie jest M-Performance auto, a nie tylko, wiecie, jeden sześć pod maską, a dookoła oklejony M-kami. Więc tyle. Cena katalogowa pojazdu około trzystu osiemdziesięciu do czterystu tysięcy złotych. Co ciekawe, jeżeli nie leasingujesz, taką ciekawostkę powiem, to nawet ci salon nie zarejestruje za ciebie, no bo to leasingodawca rejestruje, już takiej usługi nie ma i trochę gorzej jest z klientami, którzy biorą takie auta za gotówkę, ale i tak spoko. Ja bardzo lubię Bawarię w Gdańsku, więc mm, oni zresztą wspierali mocno, e, parę projektów. Od pierwszego chyba przy Smoczycy, z tego co kojarzę, a wspierali też B M W, e, dla widzów ostatnie, które było do wygrania, E trzydzieści sześć Touring, czyli jedno z ostatnich aut na YouTubie, na które nie trzeba było się zrzucać. No to tak, to, to, to tak jest autorentgen, słuchajcie, ten autorentgen tak, tak właśnie działa, nie? E, mało kto docenia, że wydaje się z własnej kieszeni rocznie pół miliona czy ileś, żeby móc wam pomóc. Dobrze, dajcie znaka, jak wam się to podoba. Czy ja mogę przemycać na tym kanale swoje autka, które kupuję, mini albo większe autka, bo początkiem dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku robiliśmy inwentaryzację samochodów we wszystkich firmach i w garażach, to mieliśmy czterdzieści parę pojazdów. Teraz mamy trzydzieści parę. Oczywiście już, już nie koloryzujcie sobie tego w głowie, bo no, mamy chociaż te fabie zastępcze i tak dalej, więc tego trochę jest tam, ale jeździ na spółce, na jednej działalności, na drugiej działalności, nie? Ale tych takich moich samochodzików, których nie widzieliście, też troszeczkę pewnie jest i gdzieś tam o nich można by czasami poopowiadać, wziąć je na tapet, a przede wszystkim niedługo przyjedzie tutaj na lawecie bardzo znany Wam samochód, należący do mnie od wielu, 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 wielu lat, który ma naprawdę za sobą szeroką historię YouTube'ową. Słuchajcie, tyle. I niezależnie od tego, czy to jest auto Twoich marzeń i uważasz, że nie dojdziesz do nich nigdy, to się nie poddawaj i należy do nich dążyć.
Natomiast może zostanę zdisowany za ten e, e, tekst o tym, że Ferrari mnie nie cieszyło i że to, nie wiem, mnie to bardziej cieszy. Może ja jestem, mimo że miałem gorsze okresy w życiu, jakieś takie, gdzie mi przez moment coś odpięło w głowie systemy i chodziłem w jakichś drogich ciuchach i właśnie jeździłem tym Ferrari i tak dalej, to ja jestem jednak z natury innym człowiekiem i nie będę się w życiu ubarwiał tylko do tego, żeby doskoczyć na scenie YouTube'owej, bo wszyscy się flexują. To, że mnie stać, to nie znaczy, że ja muszę się dostawiać do tego. Wiecie. Pierwszy na tej scenie robiłem wszystkie akcje z autami. Gdzieś tam pierwszy wytyczyłem te wszystkie trendy i ja po prostu pójdę swoim trendem. Tak jak zawsze szedłem swoim trendem. Jest jeszcze parę samochodów na mojej liście, które chcę kupić. Jest jeszcze jeden Mercedes. I tu Łukasza słucham. Tu Łukasza słucham, bo Łukasz mówi, nie kupuj nowego, bo nowy kosztuje bańkę, kup sobie używkę, też będzie tak samo fajnie, a w sumie gwarancja sami ogarniemy. Więc tu może coś się w stajni pojawi na przyszły rok i tak dalej, i tak dalej. Dajcie znać, jakie jest wasze marzenie. Przede wszystkim chciałbym posłuchać, jakie są takie realne auta waszych marzeń, może takie utopijne, bo może, wiecie, ja myślę, że jakbym Diablo kupił, to chyba bardziej bym się cieszył, niż jak kupiłem to Ferrari. Nie wiem, przynajmniej jak miałem możliwość to Diablo obejrzeć na żywo, mimo że się nie zmieściłem do niego, nie?
Co jest auto zdane?
Ja widziałem nowe Diablo. Widziałeś nowe?
Nowe wiedziałem, patrzyłem, ale cztery miliony euro. Nie, to, to nie, nie. Patrzyłem i nawet był taki moment, że kalkulowałem, czy... Nie będę, dobra, nie będę wam mówił, ok? Nie, nie chcę powodować napięć. Natomiast też nie chciałbym, żeby w naszym społeczeństwie między ludźmi powstawały napięcia, bo ktoś ma, a ja nie mam. Bo ktoś się dorobił i ja go muszę wyhejtować za to. To jest brzydkie zachowanie. Wy po prostu dążcie do tych marzeń, małych, większych. Ja wam tego życzę z całego serca, żebyście się przy tym nie poddawali. Dajcie znać, jak wam się podoba, dajcie znać, jakie wy macie auta swoich marzeń i przede wszystkim wbijajcie w link w opisie. Oczywiście możecie wbić na mój prywatny kanał, tam się dużo rzeczy nie z motoryzacją dzieje. Michał Jesionowski Vlog. Zachęcam, naprawdę, tam komentarze szeroko idzie, więc, więc dzieje się na rzeczy. Oraz dziękuję partnerowi dzisiejszego odcinka, czyli Dietom od Brokuła, bo widzę, że kupujecie, wiem, że kupujecie, więc dla Was jest specjalnie rabat przygotowany piętnaście procent na hasło M cztery K piętnaście, a przy dużej kwocie miesięcznej, jeżeli by to było ponad tysiąc złotych, to już jest sto parę złotych w kieszeni. Słuchajcie, piechotą nie chodzi, a diety, no muszę być chyba żywym przykładem tego, że warto coś zrobić dla siebie, dla swojego zdrowia. I słuchajcie, to nie tylko, żeby schudnąć, to też można, żeby przytyć, bo ta, takie ludzie też mają problemy, chciałbym mieć takie problemy, ale tam naprawdę ekipa pomoże Ci dobrać kaloryczność, do tego jaki tryb życia prowadzisz, co lubisz, czego nie lubisz i zawsze świeże pod dom. Więc koniecznie wbijajcie w link w opisie, a ja uciekam delektować się. Może nie zrobię w niej miliona przebiegu, ale na pewno cieszy mordkę. Trzymajcie się, cześć!